Mam apel. Polacy, powstrzymajcie się w swej zapalczywości, w swej niechęci do innych, w swej nienawiści, która coraz częściej jest obecna w naszym życiu. Przeczytajcie tę książkę Andrzeja Chwalby i Wojciecha Harpuli. Mocny tytuł. Cham i Pan. Po ostatnich wyborach dowiedzieliśmy się i jeszcze po taśmach, które zostały w ostatnich dniach pokazane, że Polska się dzieli na chamów i na panów. Przeczytajcie tę książkę i zobaczcie, w której jesteście kategorii. Skutki, jakie obserwujemy w Polsce w ostatnich latach, ciągną się od wielu, wielu setek lat i nic się nie zmienia. I moje pytanie brzmi, dlaczego? Na co zostaliśmy zaszczepieni? Przeciwko czemu? Że nie potrafimy zrozumieć swojej sytuacji i nie chcemy się zmienić. Zacznijmy wreszcie myśleć.